Pięć minut z Jezusem Sakramentalnym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste sakramentalny, obecny w Najświętszym Sakramencie, więźniu miłości, zawsze obecny w tabernakulach świata, lecz zapomniany przez obojętne dusze. Nie tylko jesteś obecny, lecz zapraszasz nas, byśmy zbliżali się każdego dnia i doświadczali Twej nieskończonej miłości, która nigdy nie ustaje, nie zniechęca się. Panie, wierzę, że jesteś tu obecny, w ciszy Najświętszego Sakramentu, słuchając moich pokornych modlitw, cierpliwie czekając, aż moje serce powróci do Ciebie. Wiem, że Ty nie przestajesz kochać, nie przestajesz przebaczać i zawsze pragniesz dotknąć mojego serca. Panie sakramentalny, pomnóż moją wiarę, abym mógł rozpoznać Twoją prawdziwą obecność w tym tak wielkim sakramencie. Spraw, abym kochał Cię nade wszystko, był zdolny wyrzec się tego, co nie jest Twoje, by należeć całkowicie do Ciebie. Daj mi odwagę żyć świętym życiem, aby moje życie odzwierciedlało Twoją obecność na tym świecie. Panie miłosierdzia, uczyń mnie zdolnym do miłosierdzia jak Ty, do życia w miłości i przebaczeniu. Pomóż mi rozpoznać, że każda osoba wokół mnie jest Twoim obrazem, abym kochał ich, jak Ty mnie kochasz. Panie prawdy, prowadź mnie po prostej ścieżce, aby każdy mój krok odzwierciedlał Twoją chwałę i stał się lampą, która oświetli drogę szukającym Twej światłości. Jeśli nie możesz uczestniczyć we mszy i przyjąć Eucharystii sakramentalnie, Bóg nadal pragnie, abyś się zbliżył, przyjmując Go duchowo w swej duszy. To jest modlitwa Komunii Duchowej świętego Alfonsa, potężna modlitwa, którą możemy odmawiać codziennie. Panie Jezu, mocno wierzę, że jesteś prawdziwie obecny w Najświętszym Sakramencie. Kocham Cię nade wszystko i pragnę Cię przyjąć do mego serca. Skoro teraz nie mogę przyjąć Cię sakramentalnie, przyjdź duchowo do mnie. Jakbym Cię już przyjął, obejmuję Cię i jednoczę się całkowicie z Tobą. Nie pozwól mi nigdy oddalić się od Ciebie. Amen. Ta modlitwa przypomina nam, że Bóg zawsze pragnie zbliżyć się do nas, bez skomplikowanych rytuałów, jedynie szczerym, pokornym i pragnącym sercem. Pozwól, aby Bóg dotknął Twego serca, czyniąc je żywym tabernakulum, gdzie On zawsze jest obecny i działa w każdej sytuacji Twego życia.
Ofiaruję Ci wszystkie moje pragnienia, troski i cierpienia i proszę Cię, Panie, pomóż mi wytrwać, zawsze ufając Tobie. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci najświętszą krew, duszę, bóstwo i ciało Twego Syna Jezusa Chrystusa. Ofiaruję Ci tę ofiarę na przebłaganie za nasze grzechy, grzechy całego świata i za potrzeby naszego świętego Kościoła katolickiego. Amen. Na niebie i na ziemi, na wieki wieków, niech będzie pochwalone Najświętsze Serce Jezusa Sakramentalnego. Najświętsze Serce Jezusa, ufam Tobie. Najświętsze Serce Jezusa, gorejące miłością ku nam, oświeć nasze serca Twoją miłością. Najświętsze Serce Jezusa, przebacz i nawróć grzeszne dusze, które oddalają się od Ciebie. Pomóż umierającym rozpoznać światło nadziei i nowe życie w Twojej miłości. Proszę Cię, uwolnij dusze z czyśćca, aby mogły wejść do wiecznej szczęśliwości w domu Ojca Niebieskiego. Najświętsze Serce Jezusa, chroń nasze rodziny przed podziałami, próbami i cierpieniami. Niech Twoja obecność zamieszka w każdym domu, abyśmy wszyscy kochali się, przebaczali i wspierali się każdego dnia. W ten sposób będziemy świadczyć o Twej miłości poprzez nasze życie, będąc przykładem pokoju, harmonii i wierności. Niepokalane serce Maryi Dziewicy, prowadź nas, abyśmy zbliżali się do Boga. Naucz nas kochać Boga z takim samym żarem, z jakim Ty Go kochałaś. Pomóż nam służyć i żyć zgodnie z Jego wolą, nie tylko słowami, lecz uczynkami miłości i pokory, zawsze szukając Jego woli w naszym codziennym życiu. Najświętszy Sakramencie Jezusa, wierzę, adoruję Cię, ufam Tobie i kocham Cię. Proszę Cię o przebaczenie, Panie, za tych, którzy w Ciebie nie wierzą, nie adorują Cię, nie ufają Twej mocy, ani nie kochają Cię sercem. Błagam Cię w Twym nieskończonym miłosierdziu, udziel im łaski poznania Ciebie i oddania się Tobie. Niech ich serca otworzą się na Twe światło, aby mogli doświadczyć radości życia pod Twoją ochroną. Na niebie i na ziemi, na wieki wieków, niech będzie pochwalone Najświętsze Serce Jezusa Sakramentalnego. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją ogromną miłość. Najświętsze Serce Jezusa, daj nam pokorę i odwagę, abyśmy byli świadkami wiary w tym świecie, który tak często o Tobie zapomina.
Rozpal w naszych sercach płomień miłości, ogień tak gorący, aby nie pozwolił nam spocząć, dopóki wszyscy słowami i czynami nie staniemy się odbiciem Twej boskiej łaski. Niech nigdy nie przestaniemy Ci służyć, Panie, i żyć według Twej świętej woli, bez względu na okoliczności, które napotkamy. Panie Jezu Chryste sakramentalny, dziękuję Ci za ogromną miłość, którą mi dałeś. Ty jesteś źródłem życia, źródłem nadziei i schronieniem, gdzie znajduję pokój. Proszę Cię, pomóż mi być zawsze świadomym tej bezwarunkowej miłości, w każdym momencie i sytuacji. Niech Twój pokój spłynie na moje serce i na wszystkich, którzy idą obok mnie. Na niebie i na ziemi, na wieki wieków, niech będzie pochwalone Najświętsze Serce Jezusa Sakramentalnego. Jestem słaby i kruchy, Panie, ale zawsze ufam Twemu nieskończonemu miłosierdziu. Prowadź mnie przez wyzwania życia, pomóż mi pokonać pokusy, które oddalają mnie od Ciebie i daj mi wytrwałość, bym z wiarą szedł za Tobą. Niech Twoja łaska mnie wzmacnia, daje nadzieję i czyni mnie bliższym Ciebie każdego dnia. Ufam Twej miłości i Twej boskiej opatrzności, która zawsze mi wystarcza. Panie, rozpal moje serce płomieniem Twej miłości tak silnym i potężnym. Niech nigdy nie zgaśnie, lecz wzrasta z każdym oddechem, abym mógł być żywym świadkiem Twego miłosierdzia w każdym czynie, słowie i myśli. Pomóż mi być odbiciem Twej światłości, nieść nadzieję zrozpaczonym, pocieszenie strapionym i pokój żyjącym w burzy. Niech moje życie będzie narzędziem Twej woli, aby we wszystkim, co czynię, Ty był uwielbiony. Panie Jezu Chryste sakramentalny, dziękuję Ci za tę świętą chwilę, którą mi dałeś. Proszę Cię, abyś zawsze szedł obok mnie, wzmacniał i przemieniał mnie, abym mógł być światłem w życiu tych, którzy mnie otaczają, odzwierciedlając Twoją miłość i Twój pokój. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.